Witajcie, moi drodzy. Chciałem się z wami podzielić taką ważną informacją, no bo nie będę się przecież dzielił z okupacyjnymi służbami. No zauważyłem coś bardzo niepokojącego w mojej autonomii. Otóż jadę sobie przedwczoraj, słuchajcie, przez wieś do sklepu. Prawie bym się prawie bym wjechał w dziury. Dwie ogromne dziury były po prostu w jezdni. I to jest bardzo zastanawiające, ponieważ takie dziury pojawiały się z reguły na wiosnę, a mamy jesień i jestem przekonany, że nie było tych dziur. I to nie jedna dziura, ale dwie dziury. I co więcej, ja wam powiem, jestem prawie że przekonany, że kiedy spałem, ale ja mam bardzo płytki sen, to jestem prawie że pewien, że słyszałem detonacje, wybuchy. A więc możliwe, że te dziury to jest, kochani, dywersja. Dobrze, że żem w to nie wjechał, bo jeszcze bym sobie zawias choroba wykrzywił. Chociaż dobrze, że jechałem na Vespie, bo teraz powiem wam o najważniejszym. Vespa to konstrukcja lotnicza. I chodzi o to, że to piękne zawieszenie jest oparte na jednostronnym wahaczu wleczonym. I ta konstrukcja to jest konstrukcja właśnie wywodząca się z lotnictwa, a przede wszystkim z lotnictwa takiego, które lądowało na trawiastych lądowiskach. A że takie trawiaste lądowiska to czasami, wiecie, wcale nie są gładkie, a nie, samolot nie może sobie pozwolić, żeby tam, prawda, się coś wydarzyło niedobrego, więc te zawieszenie na takim właśnie wleczonym wahaczu, one przepięknie wybiera wszelakie nierówności i przelatuje wręcz nad dziurami. Więc no jest szansa, że nie uległbym wypadkowi i że ta prowokacja w naszej tutaj pięknej autonomii by się i tak nie udała. Ponieważ pamiętajcie, pokój za wszelką cenę, a nie tak jak mówili, wiecie, pewni zdrajcy, że pokój ma jakąś tam cenę, a poza tym, że jakiś honor jest ważny, kiedy to mówią ludzie bez honoru. Pamiętajcie, dla zwykłych ludzi zawsze pokój jest bezcenny. I zawsze my, zwykli ludzie, dogadamy się bez względu na to, w jakim języku się porozumiewamy i pod jaką szerokością mieszkamy. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia.